Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy. Jesteście tam? Ha! Są, ciecie Cieszko, są. A wiesz, ciecie Cieszko, co?
Co, Fućku?
Myśmy się tak super wczoraj bawili z Maciusiem, wiesz?
No to bardzo się cieszę.
Bo już taka jest pogoda ładna i w ogóle się ciepło zrobiło, już prawie lato, wiesz?
No wiem.
Ale wiesz co, w pewnym momencie mama Maciusia przyszła i powiedziała: Maciuś, jaki ty jesteś mokry, chodź do domu, szybko przebierzemy ci koszulkę i musisz się napić czegoś i musieliśmy przerwać, wiesz?
No.
I tak pomyślałam sobie, że to jest po prostu bez sensu, że ludzie się pocą, wiesz?
A, tak uważasz.
No.
Ale wiesz co, Fućku? Pocenie się jest bardzo ważne.
Dlaczego? Tylko się nieładnie wtedy pachnie i w ogóle po co?
Wiesz co, Fućku, pocenie ma bardzo dla ludzi wielkie znaczenie, dlatego że służy termoregulacji.
Termo co?
No, służy temu, żeby organizm, nasze ciało się nie przegrzało, bo kiedy jest za wysoka jego temperatura, to to jest bardzo niedobre i nawet można umrzeć od tego, wiesz? O, i dlatego wydalamy wilgoć, żeby schłodzić nasze ciało. Oho! No i człowiek podobno podczas doby może wypocić nawet do 8 litrów potów, czyli takich 8 litrowych butelek, wiesz? Oho! I to zależy od tego, jaka jest temperatura oczywiście, czy człowiek ciężko pracuje, albo biega, biega, albo gra w piłkę, to wtedy się mocniej pocimy, a jak na przykład siedzimy przy komputerze albo nie wiem, czytamy książkę, to wtedy troszkę mniej, ale zawsze troszeczkę się pocimy, wiesz? Oho! No i gruczoły potowe są na całym ciele człowieka, ale najwięcej ich jest na dłoniach i na stopach i pod pachami, wiesz? O! No i jak pot, jakbyś na przykład polizał taką rękę Maciusia, jak jest spocony, to poczujesz, że jest słona, wiesz? Bo oprócz właśnie wody wydalamy też sól, są jeszcze różne inne substancje w pocie, niektóre nawet odkażające, wiesz? O,
czyli takie czystościowe jakby.
Aha.
Ale wiesz co? No bo Maciuś nie śmierdzi, a jak byliśmy kiedyś u Janka w szatni tam u chłopaków, to tam strasznie śmierdziało, wiesz?
No tak, bo wiesz, pot dzieci nie śmierdzi jeszcze, dlatego że działają tylko tak zwane gruczoły ekrynowe, które sprawiają, że schładza się temperatura ciała, a potem jak człowiek dorasta, przechodzi przez okres dojrzewania, to zaczynają działać takie gruczoły apokrynowe, które wydalają taki pot, który jest bardziej taki oleisty. I ten właśnie rodzaj potu, którym pocimy się przez cały dzień, tak po troszeczku, on w zetknięciu z bakteriami wydaje taki niezbyt przyjemny zapach, wiesz? O!
Dlatego trzeba używać tych dezodorantów, tak?
No, dlatego, ale zawsze, zawsze bardziej warto się myć, nie?
A, o tych tematów to ja nie rozumiem o, i nie przepadam za nimi.
No wiem, że nie przepadasz za tematami mycia.
O. Ale a dlaczego ci ciężko, ja się na przykład nie pocę, nie?
Wiesz co, Fućku, myślę, że ty po prostu jesteś skarpetowcem i to jest z tobą inna historia. O, ale wiesz co, myślę, że ty możesz troszeczkę być podobny do pieska.
No, jestem podobny do pieska. Niektórzy mi tak mówią, prawda? Jestem podobny troszkę do pieska.
A pieski, wiesz, nie mają w ogóle, prawie w ogóle gruczołów potowych i schładzają swoje ciało przez tak zwane ziajanie, czyli dyszą tak. I w ten sposób ich temperatura ich ciała się obniża.
O, to dlatego ja też tak jak się zmęczę albo jak jest ciepło robię.
Tak, Fućku. Myślę, że to jest rozwiązanie tej zagadki. No i oprócz tego bardzo dobrze, że Maciuś pije i ty też powinieneś dużo pić. I wy również.
No to do zobaczenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.